Mgiełka pojawia się również na Ceres. Niedawno pisałem o mgiełce na Plutonie, a tymczasem na nieco bliższej nam, małej planecie Ceres krążącej wewnątrz pasa planetoid między orbitami Marsa i Jowisza pojawia się również delikatna mgiełka, chociaż w tym przypadku geneza jej występowania jest nieco inna. Mgiełka jest delikatna i ciężko ją dostrzec. Wypatrzyli ją astronomowie badający dane przesłane przez sondę Dawn. Na zdjęciach wykonanych o różnych porach dnia, dostrzegli oni mgiełkę unoszącą się nad świetlistymi plamami. Świetliste plamy nie są więc pokładami soli, lecz mgiełką powstałą z lodu wodnego, który przy udziale promieni słonecznych przechodzi ze stanu stałego w gazowy.